Serdecznie witam wszystkich hodowców, hodowczynie, miłośników gołębi pocztowych, wszystkich zwierząt. 5 maja, piątek. U nas tutaj zawsze Ewa mówi, nie mów nic o tej pogodzie, ale ja powiem i tak. Piękne słoneczko, tu koledzy do mnie dzwonili, że jadą rano na trening. Nasze gołąbki oblatują w koło gołębnika, ale ja dzisiaj taki troszeczkę dzień gospodarczy, bo chciałem tam posprzątać, przygotować przedział, bo dzisiaj fajny dzień, bo otrzymaliśmy prezent od kolegi Artura Zambrzyckiego. Kiedyś, zanim pokażę gołąbki, kiedyś oglądając film na Pigebooku z Arturem Zambrzyckim, jak opowiadał o Eliocie, to sobie myślę, no taki piękny gołąb to marzenie każdego, żeby jakąś tam kropeleczkę krwi mieć chyba u siebie w gołębniku. A jeszcze kolega Artur pokazywał tą metodę z nakrętką, która mnie tak zafascynowała, bo tutaj w koło dużo ludzi do mnie dzwoniło, w ogóle dużo komentarzy było pod filmem, za co jeszcze raz dziękuję Arturowi, że zdradził tą tajemnicę. I tak luźno sobie rozmawialiśmy, bo pozwoliłem sobie zadzwonić i mówię, może kiedyś uda mi się coś nabyć wtedy jeszcze byliśmy na pan, <laughs> od pana, a Artur mówi, jeżeli tak opiekujesz się gołębiami i z tego, tak jakoś ta rozmowa była taka luźna, to może ja ci podaruję gołębia. No ja mówię, nie, że sprzedaję, czy w ogóle ma zamówienia, to wiedziałem, że jest aukcja na Pigebooku, mówię, to nie ma w ogóle tak jakby miejsca takie chyba zdarzenie. No ale Artur powiedział, że wie, komu ma podarować gołąbka, a z racji tego, że u nas tylko by był jeden gołąb na przedziale, to kolega Artur powiedział, że przyśle nam dwa te gołąbki. No i jak się słowo rzekło, tak jest. Dzisiaj rano o godzinie 8 już listonosz zawitał. Są to dwa gołąbki. Nie wiem, czy się mylę, ale to chyba będzie samiczka. Nie chcę jej tutaj też za mocno stresować, bo 20 godzin w kartoniku to też nie jest żadna przyjemność. No ale to, co Artur powiedział, że otrzymuje też pełnego wnuka Eliota, no to już myślałem, że już jest naprawdę sen. Pokażemy Eliota. Tak jak obiecałem, będę dbał i szanował te gołąbki. Mam nadzieję, trzymam kciuki, oby się obleciały w koło gołębnika, bo tak jak mówiłem Arturowi, że u nas gołębie wszystkie mają wolność, nie ma jakiegoś rozpłodu i tego typu jakichś innych rzeczy, że przytrzymujemy gołębie. No ktoś, kto Lotuje gołębiami, no to tak musi być, a ktoś, kto opiekuje się gołębiami i nie wychowuje sportowców, no to tym gołębiom stara się dać wolność, tak jak my, i żeby one wszystko miały. Także zaraz przedział mamy przygotowany, strój roboczy jest, posprzątałem, wrzucimy je na przedział. Paczka fajnie, solidnie przygotowana, karty własności podklejone, na dole słoma i zaraz pokażę, jak jest. Zrobisz pauzę. Nasze gołąbki ostro trenują. Nie ganiam przy jakiejś fladze czy przy czymkolwiek. Flaga jest wywieszona tylko z racji 1 maja, 3 maja, także gołębie sobie latają luźniutko. Tutaj praktycznie ta wolierka będzie dla i cały przedział dla maluszków, także będą miały widok fajny, świeże powietrze. Zaraz pokażę w środku, jak tam przygotowałem. Także tutaj mamy przedział samiczek. Wąziutki, fajny przedział, a tutaj mamy przedział zawsze przygotowany dla gołębi małych, młodych. Chodźcie. W końcu wolność. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. <laughs> Także jeszcze tak jak obiecałem, zaraz umoczymy dzióbka. Mają swoje poidełko, swoje karmidełko. Damy im chwilę na to, żeby się tutaj zapoznały. Ja tu mam kamerkę, także w domu zaraz zobaczymy, co one tutaj wyprawiają. Tu mają wyjście na wolierkę. Poobserwują sobie otoczenie. No i co? I w przyszłym tygodniu, tak jak mówiłem, otworzymy. Kolega Artur mówił, że gołębie inteligentne trzymają się domu, także no nie mam innego wyjścia, bo ja i tak, tak jak mówię, nigdy gołębi nie mamy w zamknięciu, wszystkie latają. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Także jeszcze raz, jeśli Artur oglądasz, to dziękuję za te gołębie. Oby chowały się zdrowo. Cieszę się, że są tacy też ludzie, którzy potrafią dostrzec takich zwykłych ludzi, którzy nie lotują, ale kochają zwierzęta, kochają gołębie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Nasze maluchy dla porównania jeszcze są dużo, dużo mniejsze. Fajny gołąbek wyszedł, czerwony. 808, połączony na francuziaczkę. Także Gołąbek już też zaczyna zwiedzać. Tutaj mamy gołąbka po naszej lalce od kolegi Bogdana Michalaka z linii tam Tadeusz Pałka po 13,60 i samczyk jest to od kolegi Grzegorz Nocny. Fajnie, bo Bronek ten gołąbek miał tak samo, ma tak samo białe piórka w prawym skrzydle, jak i ten maluszek. Także nie będziemy tu męczyć maluszka. Gołąbki są na oblocie, zaraz wrócą, pokarmimy. Także jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądali. Trzymajcie się, cześć, do następnego.